Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Kontynuując reakcyjną tradycję wrzucania przeze mnie materiałów wtedy, kiedy mnie coś sprowokuje. Dzisiaj kolejny materiał. Postanowiłem powiedzieć dwa słowa o tym, jak to dzisiaj w Polsce są przedstawiani żołnierze A K, WiN-u i N S Z-u oraz dwa słowa o tym, jakie są moje przemyślenia na temat filmu, który przed chwilą zobaczyłem. Jest to film pana Chmielcia, byłego żołnierza Wojsk Powietrzno-Desantowych oraz nienazwanej Agencji Bezpieczeństwa, a który to w swoim nagraniu powiedział dwa słowa i przedstawił a, dosyć pełen obraz, przynajmniej a, na tyle, na ile można przedstawić taki obraz w czterdzieści osiem minut. A, przedstawił obraz tego, jak w P R L-u przedstawiani byli żołnierze Armii Krajowej, jakich słów używano, aby ich określić i generalnie jaka była tendencja i narracja P R L-owska wobec tego typu ludzi. I film jest w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach fenomenalny, bardzo dobry. Są pokazane kroniki, są opisane pewne postacie, jest powiedziane jasno, że rzeczywistość nie jest czarno-biała. Także film jest bardzo dobry. Oczywiście na końcu a papcio Chmiel nie byłby papciem Chmielem, gdyby <laughs> nie wspomniał o tym, że jego zdaniem obecna propaganda, która nazywa wszystkich faszystami i a, jak to się mówi dalej, e, homofobami, to jest to samo, co kiedyś P R L e, e, robił wobec żołnierzy A K, których nazywał bandytami i bla bla. No kompletne pierdolety. Ale te pierdolety to jest ostatnie dwie minuty filmu, więc ja to pozwolę sobie pominąć. Także film jest dobry. Przedstawia e, właśnie, tak jak wspomniałem, to jak P R L określał żołnierzy A K i innych formacji mianem bandytów, zdrajców, ale jest też bardzo ciek-, bardzo ciekawa sprawa, bo to nie, niekoniecznie duża ilość osób wie, w szczególności młodszych w Polsce, że e, był okres zaraz po wojnie, który trwał no, w niektórych miejscach dwa lata, ale częściej po prostu rok, gdzie partie komunistyczne, które były zrzucane ze spadochronów i miały tworzyć nową władzę w różnych krajach, one chciały na początku stworzyć pozór tego, że władza jest demokratyczna, że to ludzie wybrali, chcieli generalnie wygrać, jak to się dzisiaj mówi, hearts and minds, e, lokalnych społeczności. Bardzo szybko się zorientowali, że nie są w stanie wygrać, więc uruchomili, e, protokół służby specjalne E G Z E i zaczęli zamykać wszystkich do pierdla, delegalizować różnego rodzaju organizacje. Miało to, miało to często charakter bardzo, e, głupi. Ja znam przypadek, o którym czytałem niedawno, gdzie piętnastoletnie dziewczynki w Niemczech Wschodnich założyły sobie partię polityczną, bo się nasłuchały amerykańskiego radia, tak, amerykańskie wojska były, były ra-, było radio, można było sobie posłuchać, założyły sobie partię, tak, piętnastolatki i zostały w-, złapane, wsadzone do pierdla i skazane.
Co jest bardzo, bardzo no, tragiczne i troszkę śmieszne, bo to wam pokazuje poziom paranoi służb radzieckich, jeżeli chodzi o tego typu sprawy. No ale także filmik jest bardzo dobry. Zachęcam wszystkich do zobaczenia tego filmiku. Ja tu gdzieś wrzucę link oraz do filmiku, w którym pan Michał Chmielarz mówi o Brygadzie Świętokrzyskiej. Też jest bardzo dobry film, który pokazuje, że historia nie jest taka kolorowa, jak się niektórym ludziom wydaje. Także widzimy, że pan Chmielcio jak chce, to potrafi zrobić porządne materiały, także zachęcam gorąco do pooglądania. A ja teraz powiem o trochę innej sprawie. Wiele mówimy dzisiaj w wolnej Polsce, w trzeciej albo czwartej, a dla niektórych pewnie piątej R P. Chwalimy działania Armii Krajowej, Narodowych Sił Zbrojnych. Niektórzy chwalą też um, działania socjalistycznych, można powiedzieć komunistycznych partyzantek w Polsce. Mówią o odwadze, o bohaterstwie, o oddaniu, o tym, jak niebywale odważni byli to żołnierze, tak? Młodzi ludzie, siedemnastoletni, którzy brali udział w powstaniu, mimo że nie mieli dostatecznej ilości broni i sprzętu, to bohatersko walczyli z Niemcami. To jest wszystko prawda. Ja tutaj nie chcę ujmować, um, nie chcę tutaj ujmować indywidualnym osobom ich bohaterstwa i ich ideałów. Natomiast nikt, przynajmniej ja nigdy nie widziałem, żeby ktokolwiek w mediach publicznych albo w jakimkolwiek artykule, ani w jakiejkolwiek nawet książce powiedział sobie, albo zadał sobie nawet pytanie, po co to wszystko było. Co A K, WiN później, N S Z, co te organizacje osiągnęły politycznie lub militarnie? No i tutaj odpowiedź jest bardzo prosta i bardzo smutna. Absolutnie nic. A K, jako można powiedzieć zbrojne ramię rządu londyńskiego, tak szybko jak tylko rząd londyński przestał być potrzebny i przestał być rozpoznawalny międzynarodowo, tak szybko Armia Krajowa, no też, no, Sowieci wykorzystali ich kilka, kilkukrotnie do walki z ukraińskimi partyzantami, no a później zaczęto ich rozbrajać, mordować, torturować i tak dalej. Nic absolutnie nie osiągnęli. Tak? Nie ma te wszystkie działania zbrojne, wysadzania torów, uwalnianie więźniów z rąk gestapo, mordowanie esesmanów, zamachy na różnego rodzaju ważne osobistości trzeciej Rzeszy, one nie miały żadnego wpływu na sprawę polską, zarówno wojskowo, ani politycznie. Jeden czy drugi esesman, fajnie, zabici, nie będę nad nimi płakał, ale oni pojutrze zostaną zastąpieni przez jeszcze gorsze łajzy. No i co, zabijemy ich wszystkich? No nie. Zabicie jakiegoś szeregowego żołnierza Wehrmachtu też nie ma kompletnie sensu, bo tych żołnierzy było miliony. Nie zabijemy wszystkich, tak? A za każdego żołnierza, za każdą akcję sabotażową ginęli Polacy i to ginęli nieproporcjonalnie. Jeżeli ktoś zapyta się mnie, czy byłoby warto zabić jakiegoś gestapowca, no to bym mu powiedział, że tak. Natomiast jeżeli ktoś mi powie, że w zamian za to zginie dwudziestu Polaków, no to to już jest coś, na co chyba każdy rozsądny człowiek odpowie nigdy w życiu. To się nie opłaca, bo my nie zyskujemy absolutnie nic, A powodujemy śmierć dwudziestu osób. Tak? Tak samo powstanie warszawskie. Ludzie się w Warszawie zatrzymują, tak? Stają na baczność, jest godzina W, z pompą wszystko zrobione. I okej, tylko nikt sobie nie zadaje pytania podstawowego, po jaką cholerę to było. To nie był zryw spontaniczny, gdzie ludzie już po prostu kurwa mieli dość, jak to mówił Bogusław Linda w słynnym swoim filmiku, gdzie ludzie mieli dość i na Niemca hej. Nie! To było zorganizowane celowo i z rozmysłem przeprowadzone i na rozkaz a, wywołane powstanie, starcie zbrojne, które przegraliśmy i to z kretesem. Całe miasto zostało zburzone, setki tysięcy ludzi zostało zabitych. I po co? Po to tylko, żeby Sowieci weszli sobie na gotowe, tak? Gdyby powstanie nie wybuchło, przyszliby Sowieci, Niemcy by się albo wycofali, albo nie. Trochę Warszawy by zostało zburzonych, albo nie. Nie wiemy tego, to jest wszystko gdybanie. No ale może nie zginęłyby te setki tysięcy cywilów, tylko być może, nie wiem, dziesięciokrotnie mniej. To jest gdybanie, nie wiemy, co by się stało. Ale bohaterstwo indywidualnych żołnierzy to jest jedno, natomiast umiejętność powiedzenia sobie to nie miało kompletnie żadnego sensu, to jest drugie. Wszystkie ruchy partyzan- partyzanckie w Europie osiągnęły albo prawie nic, albo tylko jakimś fuksem lub w pewnych okolicznościach coś osiągnęły. Na przykład słynny ruch, prawda, French Resistance. Oni to była grupa źle uzbrojonych, niezdyscyplinowanych, różnych ideologicznie, bo tam byli trockiści, marksiści, staliniści, jacyś falangiści i inne ścierwo, tak? Oni byli najlepsi, jeżeli chodzi o walkę między sobą, tak? One pierwsze, pierwsze co robili, to walczyli między sobą, no bo zabicie jakiegoś partyzanta nie wiąże się z żadnymi konsekwencjami, no a Niemcy mają karabiny, są wyszkoleni i napad na Niemców jest to coś, co może się skończyć bardzo źle, więc oni byli pierwsi, jeżeli chodzi o walki między sobą. Natomiast my dlaczego pamiętamy teraz French Resistance? Dlaczego pamiętamy o nich? Otóż pamiętamy o nich dlatego, że w przeddzień, albo nawet przed kil- kilka dni przed lądowaniem w Normandii, oni wykonali i zrobili bardzo dobrą robotę, sabotując tory, niszcząc przejazdy na drogach, wysadzając drzewa, tak, i tak dalej. I spowodowali, że dywizje pancerne, które mogłyby odpowiedzieć i przeprowadzić kontruderzenie na wojska lądu- lądujące w Normandii, nie były w stanie tego zrobić, bo mimo że były bardzo blisko linii frontu, to nie były w stanie przejechać, bo tutaj jakieś drzewo, tutaj rozrzucone jakieś przeszkody, które powodowały, że ciężarówki traciły opony, nie, nie dało się już tego później naprawić, ponieważ taka dętka <laughs> była zaklejana dwadzieścia tysięcy razy, no kiedyś pierdolnie już po prostu nie da się tego łatać w nieskończoność. Pociągi, które były celowo wykolejane w tunelach, wyobraźcie sobie to, ile potrzeba ludzi, aby taki pociąg z tunelu wyciągnąć. To były naprawdę, to było naprawdę coś, co miało jed-, jeden z decydujących Był to jeden z decydujących czynników, który no, spowodował, że ta operacja się powiodła. Drugim była supremacja powietrzna aliantów, tak? Jakikolwiek <laughs> samolot niemiecki, jak tylko by chciał wlecieć w przestrzeń powietrzną nad plażami, no to by dostał luja ogłuszacza i by spadł nędznie świszcząc. No więc French Resistance kompletnie bezużyteczni, nic nie osiągnęli, ale w tym konkretnym momencie byli bardzo potrzebni. Podobnie partyzantka norweska. O niej się już mało słyszy, natomiast oni um, tuż przed zakończeniem wojny dokonali sabotażu i uniemożliwili wojskom niemieckim, które stacjonowały w Norwegii, odpłynięcie statkami po to, aby dołączyć do macierzy i bronić jeszcze trzeciej Rzeszy, czy tam to, co zostało z trzeciej Rzeszy. Było to do, do tego stopnia y, udane przedsięwzięcie, że po zakończeniu wojny ci żołnierze nie mogli opuścić po te, terenu Norwegii. Po zakończeniu wojny odebrano im broń i mausery stały się <laughs> podstawowym karabinem chyba powstałych później norweskich sił, czy to policyjnych, czy wojskowych, bo po prostu tak dużo karabinów udało im się przechwycić. Więc też partyzantka kompletnie niepotrzebna, natomiast w tym konkretnym momencie zrobili dobrą robotę. Tak więc są pewne momenty, w którym partyzanci faktycznie, e, <laughs> faktycznie mają rację bytu, natomiast no w Polsce co, co, co im się udało zrobić? To nie jest Jugosławia, gdzie można po górach biegać i po wyspach i wyzwolić własne państwo. Tak? To jest chyba jedyna partyzantka, której się to udało. Też ogromnym kosztem, bo to mówimy tutaj o terrorze takim, że nam jest to sobie ciężko wyobrazić. Natomiast to w Polsce no, mieliśmy powstanie, mieliśmy zasadzki, mieliśmy walkę. No i co żeśmy zyskali? Ja, ja naprawdę proszę, niech, jeżeli ktoś ma z was jakąś koncepcję, no niech mi napisze. Może ja o czymś nie wiem. Niech mi napisze. Co, po co to było, tak? W mojej ocenie zginęli tylko niewinni Polacy, cywile, w imię niczego tak naprawdę. Nic nie zostało osiągnięte, zarówno politycznie, jak i wojskowo. Polska stała się komunistycznym satelitą. Ci żołnierze, który, którzy nie złożyli broni i jeszcze walczyli gdzieś tam nawet do lat pięćdziesiątych, bardzo niewielka ilość osób jeszcze walczyła, oni zostali prędzej czy później złapani, złamani, torturowani i zamordowani. Nawet e, żołnierze WiN-u, którzy chcieli walczyć z nowym okupantem, Sowietami, no naprawdę oni, no ja rozumiem taki, taki, taki straszną depresję i zawód tych ludzi i taką chęć już nawet nie zwycięstwa, tylko po prostu, żeby zginąć z karabinem w ręku. To jest trochę zrozumiałe, natomiast no, narażanie życia innych ludzi i terroryzowanie wiosek tylko po to, żeby zdobyć coś do żarcia, żeby móc jeszcze jeden dzień wytrzymać i strzelać się z milicjantami, no to jest bez sensu. To jest bez sensu. Trzeba było zaakceptować porażkę i zacisnąć zęby i liczyć na to, że a, władze nie kłamały odnośnie amnestii. A z tym bywało różnie, jak teraz już wiemy. W szczególności na prawicy mamy tendencję do przedstawiania żołnierzy A K, WiN-u, N S Z-u. Oczywiście tam na, <laughs> po prawicowej stronie politycznej nic się nie mówi o P P S-ie i o tego typu formacjach, no bo oczywiście, jakże tak? Socjaliści walczyli o Polskę? Nie, nie może być. Także ta narodowa strona a, polskiej sceny politycznej, oni się rozpływają w tym, jako to byli szlachetni ci żołnierze, jacy wspaniali, że tu trzeba pomniki stawiać, trzeba książki pisać o ich wspaniałych czynach. Chyba taką jedyną osobą, która się bardzo głośno stara, przynajmniej oczywiście z, z przyczyn finansowych się stara, chyba nie ulega wątpliwości, jest Piotr Zychowicz. To jest jedyna osoba, która pisze książki, które e, są bardzo, bardzo ostro krytykowane właśnie przez stronę narodową. I to są książki, no oczywiście my wszyscy wiemy, obliczone na szybki zarobek, tak? To jest coś, co w Polsce, a w Polsce tego typu krytycznych książek właśnie przez jakiegoś człowieka z tego obozu, no nie ma. Jest chyba tylko Zychowicz. Musiałbym sprawdzić dokładnie, natomiast no, niedawna jego książka, czyli Skazy na pancerzach, jest to bardzo potrzebna książka. Bo niestety teraz mamy do, do czynienia z takim odbiciem w drugą stronę, tak? Kiedyś wszyscy powstańcy i wszyscy ludzie walczący o sprawę polską to były łajzy, bandyci i bandy z lasu, natomiast teraz to są nieskazitelni, ba- <laughs> nieskazitelni bohaterowie, którzy pomagali staruszce przejść przez, e, przez przejście i zawsze dzień dobry mówili. No nie no, prawda jest o wiele bardziej zniuansowana. Byli tam ludzie szlachetni, a były też skończone łajzy, które nie zasługują na to, żeby oddychać powietrzem tym samym, co ty i ja. O tym, o czym teraz powiem, się w ogóle nie mówi. Absolutnie jest tabu, temat, który nie istnieje nigdzie. Na lewicy ani na prawicy. Mianowicie o wykorzystywaniu dzieci. Ja uważam, że wykorzystywanie ludzi, którzy nie mają, no dla mnie to nawet dwudziestu lat, ale dobra, załóżmy, że osiemnastu lat, do jakichkolwiek działań, czy to wojennych, czy to pomocniczych, które mogłyby te osoby narazić, te dzieciaki narazić na śmierć lub uszczerbek na zdrowiu, jest niemoralne bez względu na sytuację, czy na wyższość konieczną, którą ktoś by mógł przedstawiać, tak? My się śmiejemy z dżihadystów, my się śmiejemy z Jabhat al-Nusra, my się śmiejemy z Dawla Islamia, śmiejemy się z nich, pogardzamy nimi dlatego, że oni dzieci wykorzystują do walki. W naszej ocenie o co, o co te dzieci walczą? No jakieś tam wyimaginowane sprawy, o jakiś dżihad, nie wiadomo o co, tak? Jedyne, co różni wykorzystywanie dzieci przez Dawla Islamia, a przez wykorzystywanie dzieci przez A K, to jest tylko sprawa, o którą jedna i druga strona walczy. My uważamy naszą sprawę za sprawiedliwą, więc nie krytykujemy wykorzystywania dzieci. Oni uważają swoją sprawę za sprawiedliwą, więc oni też nie widzą nic złego w wykorzystywaniu dzieci. Nigdy nic na ten temat nie słyszałem. Dobra, także podsumowując, moi drodzy, wysiłek partyzancki polskich partyzantów z dowolnej strony był kompletnie niepotrzebny, nie osiągnięto absolutnie nic. Wielu młodych, bardzo wartościowych ludzi zginęło, a mogli się oni przydać w powojennej Polsce. Film pana Chmielcia jest bardzo dobry, zachęcam do poglądania. Jeżeli ktoś z Was uważa inaczej, to zachęcam do napisania komentarza.